Błogosław polskim męczennikom. Zachowaj życie i daj moc wytrwania tym, którzy poszli na mękę najpierwsi. Tych, co są jeszcze wolni, ustrzeż, Panie, a tym, co w chwale stanęli przed Tobą, wieczne odpoczywanie. Przewielebni konfratrzy, kochani moi siostry i bracia wszystkich stanów i godności. A tym, co w chwale stanęli przed Tobą, wieczne odpoczywanie. A to fragment modlitwy naszej poetki Janiny Kunickiej. Bo wspominamy dziś tych, którzy tamtej jesieni, gdy tak pięknie rozkwitły wrzosy w kociewskich lasach, a oni wraz z opadającymi liśćmi kończącego się lata składali ofiarę z własnego życia. Przyjęli śmierć. Wymierzoną, śmierć wymierzoną opętańczą nienawiścią niemieckiego oprawcy przeciw temu, co polskie, co katolickie i co boskie. Słowami modlitwy, gestem eucharystycznej ofiary przywołujemy pamięć tych, którzy w naszym najbliższym sąsiedztwie i wielu innych miejscach kaźni stracili życie, często w kwiecie wieku. I to tylko dlatego, że na co dzień byli świadkami Boga i Jego miłości i że byli orędownikami polskich wartości narodowych. I właśnie jako tacy stanowili skuteczną przeszkodę dla tworzonego przez Herrenvolk Lebensraumu, a więc przestrzeni budowanej na pogardzie i nienawiści. Nasi pomorscy, polscy, kociewscy męczennicy za wiarę, za Boga, za Polskę biało-czerwoną, jak kamienie rzucone na szaniec, składali życie, a przecież mogli jeszcze tak wiele zrobić. Zwłaszcza dla społeczności, w których pracowali, dla Kościoła, dla Boga, Ale złożyli heroiczne świadectwo. Świadectwo przede wszystkim dla nas i dla naszego życia. Moi kochani, wprawdzie wspominamy śmierć. Śmierć pisaną imieniami, imionami naszych poprzedników i właśnie dlatego, dlatego trzeba dziś właśnie w tych okolicznościach głośno mówić o życiu. O tym wyjątkowym klejnocie danym nam z miłości przez Boga. Powiedz, czym jest to życie? Czym jest ono dla ciebie? Jak gospodarujesz tym wyjątkowym skarbem? Jaka jest treść danych ci dni? A trzeba o to pytać, póki są. Przypomina mi się jako ilustracja taka stara perska baśń mówiąca o pewnym człowieku, który wędrował brzegiem morza. Na plaży znalazł mały woreczek wypełniony kamyczkami. Otworzył worek, przeglądał pobieżnie, delikatnie przesuwał kamyczki między palcami. A później przyglądał się mewom kołyszącym się na spienionych falach morza. Wprawiło go to w jakiś bardzo dobry nastrój. Zaczął więc w kierunku mew rzucać kamyczki z worka. Został mu ostatecznie tylko jeden kamyk. A w domu, przy jasnym świetle, okazało się, że to kamień szlachetny. Nie pomogły płacz, biadolenie. Wyrzucił olbrzymi skarb, który miał w swoim ręku. Mój kochany, popatrz. Popatrz, co masz w swoim ręku. Popatrz, czym dysponujesz. A o tym, że każdy dzień obdarowuje nas, pewnie oprócz niekiedy ciężkich i twardych kamsztorów wspaniałymi, szlachetnymi kamieniami, myślę, że nie trudno się przekonać przy jakiejś głębszej refleksji.
Musimy jedynie chcieć je odkryć. A pomóc przy tym może nam On. Właśnie On, wyjątkowy specjalista, który już na pierwszy rzut oka odróżni kamienie szlachetne od bezwartościowych podróbek. Tak bardzo chciałbym i tego bym sobie życzył, żeby dla mnie, dla nas, tu wszystkich zebranych, takim ekspertem i tym duchowym jubilerem był właśnie On, Jezus Chrystus. To do Niego pragnę iść po naukę w szkole patrzenia i w szkole oceny. Od Niego oczekuję fachowej porady, bym przez nieuwagę, roztargnienie nie wyrzucał szlachetnych kamieni mojego życia. Może więc warto. A może to czas ostateczny, aby uważnie wsłuchać się w Jego słowa. A On mówi, mówi do mnie. Dziś szczególnie. Uważajcie na to, czego słuchacie. Bo widzisz, trzeba dokładnie przyjrzeć się wszystkim słowom, które słyszę wokół siebie, a potem z tych słów wyłowić te prawdziwe, szlachetne, jak perły, które uczą mądrości i wzbogacają. Trzeba z tej mowy wyłowić zdania, które niosą pociechy i dodają odwagi. Słowa, które otwierają nowe perspektywy, niosą ulgę i generują radość, a jednocześnie sprawiają, że mogę uczy-, uczynić kolejny krok naprzód, ale po to, by stawać się lepszym. Mój, nasz Boży doradca ma jeszcze jedno, jakże ważne wskazanie dla nas. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Dlatego muszę uważnie i starannie przyjrzeć się tym godzinom, które są jeszcze przede mną. Dzięki temu będę w stanie rozpoznać ważne, decydujące chwile mojego życia.
Żeby rozpoznać te drogocenne godziny ciszy, aby odnaleźć właśnie w tej ciszy siebie samego i zobaczyć, kiedy i w jakim miejscu jestem prawdziwy. I żeby odkryć, jakimi talentami obdarzył mnie Bóg. I cieszyć się życiem i dziękować za ten bezcenny dar. Moi kochani, i wreszcie najistotniejsze przykazanie, którego przestrzeganie już nie doprowadzi do takich miejsc jak Szpęgawsk, jak Koszary Tczewskie, jak Piaśnica. A to przykazanie znane. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Powiedz, słyszysz? Dlatego pragnę z życzliwością spoglądać na wszystkich, których spotykam, a potem spośród nich wyłowić te prawdziwe perły ludzkie. Ludzi, którzy są w stanie zarazić swoją życzliwością i uśmiechem. Tych, którzy potrafią doskonale wyczuć, kiedy jestem samotny i zaradzić temu. Ludzi, którzy potrafią dzielić łzy sprawiedliwie po połowie i potrafią rozpisać radość co najmniej na cztery ręce i na dwa serca. Żeby rozpoznać ludzi, którzy z przekonaniem kroczą przez życie i wiedzą, kiedy mówić tak i kiedy mówić nie. Żeby rozpoznać ludzi, bez których życie byłoby uboższe, a czasami nawet nie do zniesienia. Powiedz, czy wierzysz w to? Ja wierzę. Wierzę, że tak może być, jeśli będzie miłość między nami i to miłość osadzona w miłości Bożej. Wierzę, bo miłość, ta prawdziwa miłość, nigdy się nie starzeje. Amen.